Szanowni Państwo, przyjrzyjmy się ponownie listowi świętego Pawła do Galacjan, rozdział piąty, gdzie święty Paweł wymienia kilkanaście przykładów złego postępowania, definiując je jako uczynki ciała, czyli rzeczy, których chrześcijanie nie chcą czynić. Wśród tak oczywistych grzechów jak rozpusta, cudzołóstwo czy zabójstwa wymienia też pod koniec wersetu dwudziestego herezje. Co to są herezje? W ogólnej świadomości społecznej są to fałszywe nauki lub też odstępstwa od jakiejś dominującej w danym kraju religii, a skoro dominującej, to domyślnie często uznawanej jako prawdziwej. Ale czy tak to przedstawia Pismo Święte? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, tak naprawdę należałoby prześledzić wszystkie dziewięć miejsc Nowego Testamentu, w którym to słowo, słowo herezje występuje. Ja ograniczę się do wielkiego słownika grecko-polskiego Nowego Testamentu, wydane przez oficynę wydawniczą Vocatio, gdzie greckiemu słowu herezje nadane są dwa polskie znaczenia: odszczepieństwo oraz stronnictwo. Tym słowem w Nowym Testamencie określani bywali faryzeusze, saduceusze. I w tym przypadku nie ma to żadnego negatywnego kontekstu, negatywnego zabarwienia, po prostu było określeniem pewnego faktu, pewnego stronnictwa. A jeżeli chodzi o zastosowanie tego słowa przez świętego Pawła i później Piotra do chrześcijan, to jest tutaj już zdecydowanie negatywne zabarwienie, czyli odszczepieństwo. Dlaczego? Ponieważ święty Paweł mówi, że herezji chrześcijanie powinni unikać. Czym jest takie odszczepieństwo? To jest coś nowego. Coś nowego w stosunku do istniejącej idei. A jaka to idea? To nauka przekazana nam przez Pana Jezusa i przez Jego apostołów. Święty Paweł mówi w Dziejach Apostolskich takie słowa. Nie uchylałem się bowiem od zwiastowania wam całej rady Bożej. Dlatego też późniejsze nauki soborów czy synodów, często wypaczające naukę biblijną, są błędne. Są tam odstępstwa, czyli herezje. Bo na przykład, jeżeli Słowo Boże mówi, biskup ma być mężem jednej żony, To przymusowy, a nie dobrowolny celibat jest herezją. Jeżeli Słowo Boże mówi: nikogo na ziemi nie nazywajcie ojcem waszym, jeden bowiem jest wasz ojciec, który jest w niebie, to trzymajmy się tego. Jeżeli Pismo Święte mówi, że jest jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Jezus Chrystus, to jaki jest sens mówić, że istnieje całe mnóstwo świętych, którzy pośredniczą między nami grzesznymi a Bogiem? Pismo Święte mówi, że karą za grzech jest śmierć. Śmierć przyrównana jest do stanu snu, z której będzie pobudka w zmartwychwstaniu. To jaki jest sens mówić o tym, że jest, są wieczne męki, że człowiek jest męczony po śmierci? Tak naprawdę tą naukę też należałoby uznać za herezję. Herezje kojarzą się głównie z naukami, czyli z doktrynami, ale to nie przypadek, że to słowo herezja zostało przez świętego Pawła umieszczone razem z grzechami, takimi jak cudzołóstwo czy zabójstwo. Ponieważ złe nauki psują obraz Boga oraz potrafią też degradować charaktery chrześcijan. Bo to dlatego kiedyś jedni chrześcijanie mordowali drugich, nie czując przy tym żadnych wyrzutów, wyrzutów sumienia. Ponieważ tłumaczyli to sobie, że skoro Bóg po śmierci torturuje ludzi w wiecznym piekle, to dlaczego oni nie mogą teraz zadawać tymczasowo tortur? Przecież robią to samo, co Pan Bóg. Są niestety też współczesne herezje. Zaliczyłbym do nich pogląd obecnie dosyć mocno eksponowany w środowiskach biblijnych w internecie, pogląd, który mówi, że Pan Jezus się mylił. Na przykład, gdy Pan Jezus powiedział, że Mojżesz jest, jest autorem pięcioksięgu, to nie mówił prawdy. Albo jeżeli mówił o potopie, który przyszedł na ziemię jako coś realnego, historycznego, czy o postaci Noego, to też się mylił. Szanowni Państwo, jeżeli przyjmiemy taki pogląd jako prawdziwy, to to jest prosta droga do tego, aby zupełnie odrzucić autorytet Pisma Świętego, a nawet stracić wiarę. Jaka jest rada, jakie jest lekarstwo, gdy spotykamy się z takimi naukami? Proponuję udać się do Pisma Świętego znów do apostoła Pawła, który w liście do Tymoteusza drugim napisał tak. Całe Pismo natchnione przez Boga jest pożyteczne do nauki, do strofowania, do poprawiania, do wychowywania sprawiedliwości. Zaufanie do Biblii, do Pisma Świętego jako do słowa natchnionego, słowa, które Pan Bóg nam daje do studiowania, do przyjmowania, jest kluczowe.
Nauka Pisma Świętego jest bardzo logiczna, a Bóg, który jest tam przedstawiony, jest Bogiem pełnym miłości, sprawiedliwości, Bogiem, który troszczy się o dobro człowieka. Wierzymy, że przyjdzie Królestwo Boże na ziemię, o której Pismo Święte słowami modlitwy Pańskiej i Pana Jezusa kazało nam się modlić i spodziewać. Efektem poznania Biblii jest poznanie Boga, Boga prawdziwego, Boga pełne, pełnego miłości, który ma plan zbawienia dla człowieka ześrodkowany w Jezusie Chrystusie. A poznawanie tego planu rodzi pokój wewnętrzny, czego wszystkim Państwu serdecznie życzę.